Cześć kochani, za nami parę dni promocji. Wtorek, środa, czwartek, no i dzisiaj mamy piątek. Ten najważniejszy dzień czarnego tygodnia. Wielki Czarny Piątek. Powiem Wam, dzisiaj wyjątkowo był dla mnie czarny. Mieliśmy w firmie konkretne problemy z serwerem, ale na szczęście jakoś to wszystko, mam nadzieję, się poukłada. Ale mimo wszystko udało mi się znaleźć parę fajnych promocji. Muszę powiedzieć, że w tym roku wyjątkowo ten Czarny Piątek nie do końca jest ściema piątek, czy <laughs> różnie na to mówią. W każdym razie są promocje, które są warte uwagi. Ja skorzystałem z dwóch, a przychodzę do Was z trzecią, <laughs> która moim zdaniem nie powinna umknąć Waszej uwadze. Obiecałem to i obiecywałem od początku tygodnia przez każdy dzień, że dzisiaj będzie wyjątkowo, że ten piątek faktycznie będzie takim czarnym piątkiem i że będą oferty specjalne, że będą okazje do zakupu w dobrych cenach dodatków do Everdell. I tak jak powiedziałem, tak będzie. Dzisiaj do wygrania są kupony upoważniające do 10% zniżki na wszystkie trzy dodatki i będzie to tak: Everdell Święto Lata, to jest numer 1, na to mamy 5 kodów, także 5 osób będzie mogło skorzystać z tej zniżki. Drugie to jest Everdell Zimowy Szczyt i to edycja kolekcjonerska. Również 5 kodów do rozdania, 10% zniżki. I trzeci tytuł to Everdell Perłowy Potok, również edycja kolekcjonerska. I również 5 kodów, także w sumie 15 osób dzisiaj skorzysta z możliwości fajnej zniżki na tytuły, które jak wierzę nigdzie indziej nie będą przecenione dzisiaj, które trzymają cenę, które są nowe, które są praktycznie przedsprzedażowe. Warto, warto, warto. Jeśli macie Everdell, szukacie dodatków i tak chcecie je kupić, to czemu nie kupić ich z takim fajnym rabatem, prawda? Moim zdaniem no, bez sensu byłoby nie spróbować. Ja sam żałuję, że nie mogę spróbować. A jeszcze bardziej żałuję, że nie mogę wziąć udziału w konkursie, no bo sam go organizuję. To słabo by było, jakbym wygrał w swoim konkursie, prawda? Ale konkurs jest. Konkurs jest tutaj dzisiaj. Też obiecany przeze mnie, że będzie. Słowa dotrzymujemy. I tak, dzisiaj dla tych osób, które w komentarzu napiszą terror, rozlosujemy pośród nich grę Terrors of London. Zestaw podstawowy, moim zdaniem świetna karcianka. Jeden z tytułów, na które liczyłem, że gdzieś pojawi się promocja. Nie pojawiła się póki co, nie widziałem takiej.
A u nas nie dość, że promocja, to jeszcze jest tak naprawdę za darmo. Mamy jeden egzemplarz do rozdania dzięki sklepowi Grafok.pl. To ten sklep przez cały tydzień sponsorował nam kody promocyjne, to oni rezygnują praktycznie ze swojej marży na korzyść tego, by dać Wam trochę radości w ciągu tego czarnego tygodnia. Bo wiecie dobrze, że te tytuły, które były tutaj prezentowane, to nie są tytuły typu wietrzymy magazyny. Przynajmniej moim zdaniem. Czy tak jak wczorajsze Cthulhu May Die. To jest naprawdę dobra gra. Dobra gra i fajnie, 10% rabatu, super. A dzisiejsze Everdelle? Wow! I teraz tak, w jaki sposób możecie uzyskać kod? Ja nie lubię robić czegoś takiego, że rzucę kody i teraz kto pierwszy, ten lepszy, bo nie zawsze każdy o tej porze ma czas. Dajemy sobie 24 godziny, czyli jutro o tej samej porze, czyli o 20 ogłoszę wyniki, do jakich 15 osób trafią dodatki do Everdella. A przez cały ten czas możecie w komentarzach pisać albo święto lata, jeśli macie chrapkę na ten dodatek, albo zimowy szczyt, albo perłowy potok. Nie zabraniam nikomu umieścić nawet 4 komentarzy, w którym w każdym wymieni tytuł łącznie z terrorem, jeśli chce wziąć udział w konkursie. Jasne, że może, ale zakładam, że jeżeli wygra losowanie pierwszego tytułu i dostanie już jeden kod, to nie bierze udziału dalej. Taka zasada, czyli zwiększacie sobie szanse, bo jak się nie uda tu, to się uda tu, ale raczej chcemy, by to 15 osób poczuło się wyjątkowo tego dnia, a nie jakiś na przykład jeden szczęśliwiec, który zgarnie 3 kody. Uważam, że to jest po prostu fair, że to jest ok. Możecie się nie zgadzać. Możecie się nie zgadzać, możecie mnie nie lubić za to. <laughs> Mam nadzieję, że tak nie będzie. Wiecie, ja nic personalnie z tego nie mam, tak? Ja się cieszę tym, że mogę Wam coś rozdać, że mogę Wam coś dać gratis, że mogę Wam dać promocyjne ceny. Uwierzcie mi, ja sam mógłbym skorzystać, tak? Powiedzieć, mam do rozdania 4, bo sam skorzystam z 3 i kupię sobie te gry taniej, ale tak nie robię. Trzymałem 5, 5 Wam rozdaję. Dla mnie jedyną satysfakcją jest to, że komuś sprawię radość, że ktoś wejdzie na ten kanał może innego dnia i znajdzie tutaj materiał, który go zainteresuje. Bo robię to, co robię z pasji i chciałbym tą pasję kultywować. Taki jest mój cel, moje marzenie i cieszę się, że mogę to robić. Póki co. Ważna kwestia. Ważna kwestia. Wczoraj mieliśmy też konkurs i przejdziemy sobie teraz do jego wyników.
No tak, wyniki. Cthulhu May Die. Niesamowity tytuł, fajna kooperacyjna nawalanka z dużą adrenaliną. Tytuł, który bardzo lubię, który bardzo lubi moja żona, bardzo lubią moi znajomi. Generalnie fan jest przy tym przedni. Wczoraj mieliście szansę do dzisiaj, do wyników zgłosić się, jeśli chcieliście uzyskać 10% rabat na tą grę. Zgłosiły się osoby takie jak Łukasz Dereczenik, jak The El Butcher i Madedar. Te trzy osoby, proszę napiszcie do mnie albo na Instagramie, albo na Facebooku, znajdziecie Zasadne Pasje, napiszcie priv wiadomość, gdzie powiecie, tak, to ja jestem jedną z tych osób i chciałbym ten kod otrzymać. Ja w ciągu paru minut myślę, że go Wam dostarczę i macie wtedy do końca jutrzejszego dnia czas na to, żeby spokojnie sobie tego zakupu dokonać. To tyle w kwestii wyników konkursu. Cieszę się, że znowu każdy, kto wziął udział, mógł tą nagrodę otrzymać. Liczę, że kupicie swoje egzemplarze, będziecie z nich zadowoleni, tak samo jak ja jestem. I cóż, kończy się powoli ten czarny tydzień, bo dla nas tutaj na Zasadnych Pasjach kończy się dokładnie dzisiaj wraz z Czarnym Piątkiem. Wiem, że jeszcze później mamy Cyber Monday i pewnie wszystko się przeciągnie na kolejny Super Cyber Mega Power Premium Extra Week. Prawie że miesiąc, to czasami się ciągnie do świąt, ale dla mnie ważny jest ten dzisiejszy dzień, ten piątek. Liczę, że te tytuły, te Everdelle, cudowne Everdelle, które niestety, jak wielu narzeka, czasami dodatek jest w cenie podstawki albo droższy, że te 10% rabatu będzie czymś, co naprawdę sprawi Wam radość. No i Terrors of London już z bólem to oddaję. Ale wspaniale będzie komuś tą grą zrobić przyjemność. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jutro o 20, kiedy ogłosimy wyniki. Bawcie się dobrze, łowcie promocje, bo jeszcze do północy mamy 4 godziny. 4 godziny, gdzie możecie znaleźć naprawdę pewnie fajne inne promocje. Dzięki Wam i zapraszam oczywiście na sklep grafok.pl. Tam też ceny są niezłe i oprócz tego, co robimy tutaj, wiem, że robią fajne promocje u siebie też. Trzymajcie się, miłego, miłego wieczoru.